Wiadomości z Małopolski.
Historia flisactwa na Dunajcu sięga XVI wieku. Propagujące tę lokalną tradycję Polskie Stowarzyszenie Flisaków Pienińskich na rzece Dunajcu w Sromowcach Niżnych powstało w 1934 roku i obchodzi 90. rocznicę swojego założenia. Z tej okazji zorganizowano uroczyste walne zgromadzenie delegatów, w czasie którego marszałek Małopolski spotkał się z członkami stowarzyszenia.
Przede wszystkim to my musimy dziękować takim stowarzyszeniom za to, co robią, jeśli chodzi o promocję zarówno tej nieprawdopodobnej atrakcji turystycznej, jaką jest Przełom Dunajca, jeden z najpiękniejszych w Europie i to bez wątpienia. To jest rzesza około 1000 członków Polskiego Stowarzyszenia Flisaków Pienińskich na rzece Dunajec, która naprawdę, jeżeli chodzi o ten walor, o ten potencjał promocyjny, no nieprawdopodobny, ponieważ przyjeżdżają tutaj goście nie tylko z Małopolski, z Polski i z całej Europy i świata. To jak oni potrafią w sposób taki trochę żartobliwy, trochę na wesoło, ale często też bardzo poważnie, ostrzegając przed różnymi niebezpieczeństwami i ryzykami związanymi w ogóle z pływaniem po wodzie, ukazywać ten nasz region pieniński. To naprawdę jest chwalebne i godne podkreślenia.
Stowarzyszenie liczy niemal 1000 członków. Jego działalność jest ważną częścią lokalnej społeczności.
Jest to dla nas, jako dla gminy, bardzo ważne stowarzyszenie, duże, które obejmuje trzy gminy. Gminę Czorsztyn, gminę Krościenko i Szczawnicę. Bardzo dla nas ważna rola, promują nas w świecie i w całej Polsce. Od 90 lat tradycja jest cały czas żywa. Wiadomo, z duchem czasu pewne rzeczy ulegają zmianie, ale nie ulega zmianie piękno pienińskiej przyrody, przełom Dunajca i okolica parku, która zachwyca naszych turystów. Także jesteśmy dumni, że mamy flisaków u nas.
W czasie spływu można usłyszeć wiele ciekawych historii i poznać lokalne tradycje.
No są takie tradycje, łączymy się na przykład w pary, co najmniej na jeden sezon. No bo jak pewnie wiecie, jest dwóch flisaków na łodzi, a więc na wiosnę przed sezonem organizujemy się, spotykamy się, zbieramy się i wtedy deklarujemy, że w tym i tym sezonie będę pływał z tym i z tym kolegą. I to jest taka para przynajmniej na jeden sezon.
Generalnie ponad 90% flisaków to są flisacy z pokolenia na pokolenie, czyli gdzie dziadek był flisakiem, ojciec flisakiem, syn dalej flisakuje. Natomiast no, nasze działania nie zawężają się do samej działalności, że tak powiem, tutaj turystyczno-zarobkowej, tylko też działamy na wielu innych płaszczyznach. Wspieramy lokalną społeczność w różnych przedsięwzięciach, także staramy się być użyteczni pod każdym względem.
Pewnie nie wiecie, że każdy flisak to kawaler. Taka nasza flisacka tradycja. Jak już tu kolega wspomniał, dziadek był kawaler, ojciec kawaler, No to ich synowie też kawalerzy.
Tradycje flisackie na Dunajcu w Pieninach zostały wpisane na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego prowadzoną przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego we współpracy z Narodowym Instytutem Dziedzictwa. Marszałek Witold Kozłowski wręczył Polskiemu Stowarzyszeniu Flisaków Pienińskich Nagrodę Województwa Małopolskiego Polonia Minor.
To jest wyróżnienie, jedno z najwyższych wyróżnień województwa małopolskiego, złoty medal Polonia Minor, za to wszystko, co przez te 90 lat dla regionu pienińskiego, ale też dla Polski robili.
Każdego roku flisackimi łodziami płynie około 300 tysięcy osób. Taka ilość turystów nie zdziwi nikogo, kto chociaż raz odwiedził Pieniny, które zachwycają swoim majestatycznym krajobrazem i wyjątkowymi tradycjami.